Dzień dobry, dzień dobry. Ostatnio brakuje mi bardzo, bardzo, bardzo słońca, więc pozostaniemy dalej w temacie podróży i w temacie Wysp Kanaryjskich, ponieważ dzisiaj zapraszam Was na odcinek o La Gomerze. Także tym razem nie zapomnę o dżinglu. No i mam nadzieję, że jakoś sprawnie Wam opowiem o naszej dwudniowej wycieczce na La Gomerę, którą odbyliśmy podczas ostatniego pobytu na Teneryfie. Mam taką notatkę składającą się z 13 punktów. No i mam nadzieję, że jakoś to wszystko w miarę hermetycznie opowiem. Zacznijmy od tego, jak dostaliśmy się właśnie na tą La Gomerę, no bo są różne, aż dwa sposoby, w jaki sposób można się właśnie dostać na tą La Gomerę. I pierwszym sposobem jest samolot, który, no jeżeli się jest dłużej tam, to można naprawdę zdobyć jakieś tam fajne ceny, a jeżeli jakby się jest w jakimś tam określonym czasie, bo akurat my byliśmy wtedy na Teneryfie, kiedy były tanie bilety po prostu, więc no nie mieliśmy jak za bardzo wybrzydzać w tanich biletach na La Gomerę, więc udaliśmy się tam promem. Mieliśmy taką wypożyczalnię samochodu, która zgodziła się na to, żebyśmy po prostu z naszym samochodem przemieszczali się pomiędzy wyspami. No i właśnie prom z Teneryfy na La Gomerę oraz z powrotem dla dwóch osób i jednego samochodu Fiata 500 kosztował nas jakoś 930 złotych. No i jakby La Gomera jest dość blisko od Teneryfy, ale jakby no ja się troszeczkę boję pływać, o czym chyba na którymś odcinku już wspominałam, więc stwierdziłam, że jak będzie jakoś bardziej bujać, no to byłam już przygotowana i wzięłam ze sobą Aviomarin, żeby w razie czego zażyć. No ale na początku czułam się tak całkiem spoko i w momencie, kiedy zaczęła mi się włączać jakaś taka panika lekka, no to stwierdziłam, oho, to już jest ten czas, zjeżarłam ten Aviomarin. Tylko jakby ten, chciałam powiedzieć, lot, ta wycieczka tym promem trwa stosunkowo krótko, bo kurczę, teraz nie pamiętam, ale to było 30-40 minut, czy do godziny maksymalnie, jakoś mega blisko są oddalone te wyspy od siebie. No i oczywiście nie wzięłam go od razu, tylko jakby gdzieś po jakimś tam czasie, znaczy ten Aviomarin. I oczywiście zaczął działać praktycznie, <laughs> jak zaczęliśmy wysiadać już stamtąd.
No a to był ten jakby moja kolej na prowadzenie auta, więc jeździłam na haju, tak, po tym awiomarinie. I pytałam się Kuby, czy jadę spoko. On mówi, że spoko, ale czułam się po prostu jakbym, nie wiem, no jakby coś było nie tak ze mną. Więc śmiesznie się też podziwiało te wszystkie piękne widoki, które nas, że tak powiem, dopadły, <laughs> które zobaczyliśmy zaraz w zasadzie po dotarciu na wyspę. Śmiesznie się potem jeździło tak <laughs> trochę na tym haju. No ale w końcu się nawet nie zamieniliśmy. Pojechaliśmy w zasadzie, jak tylko się tam nam doba zaczęła, to pojechaliśmy sobie na nocleg i poszliśmy w kimę. I tam chyba spaliśmy z godzinę <laughs> czy ileś. Skoro już wspomniałam o noclegu, no to może <laughs> powiem, jaki nocleg mieliśmy. Ale sekundka przerwy, bo muszę odkaszlnąć. Dobra, jestem. Więc wybraliśmy najtańszy nocleg. No bo tak, po prostu wybraliśmy najtańszy nocleg. Nasz nocleg wyglądał całkiem sensownie. Zapłaciliśmy 166 zł za dwie osoby. I ogólnie nocleg był w takim, jakby to powiedzieć, takim jakby drewnianym domku, który był ulokowany na dachu jakiegoś innego domu, więc jakby ktoś po prostu, nie wiem, miał noclegi, ale chciał zrobić sobie więcej pokoi, więc zrobił sobie taki domek. I dopiero wtedy, jak żeśmy zobaczyli w ogóle ten domek, no to dopiero wtedy obczailiśmy tak naprawdę tą ocenę na Bookingu, która nie była za ciekawa. I to chyba był najgorzej oceniany nocleg, na którym byliśmy. I no, ja jak zobaczyłam szpary ogólnie tam gdzieś w oknach, w drzwiach też, no to pomyślałam, Boże, żeby tu nie było jakichś karaluchów, bo przecież one przylezą, wlezą nam po prostu masakra. Na szczęście nie było żadnych karaluchów. Ten domek był dość mikroskopijny. Miał bardzo małą łazienkę, bardzo mały brodzik. W ogóle jak się myliśmy, to wylewała się woda z tego brodzika, więc to był po prostu jakiś hit, naprawdę. I nie dało się zamknąć drzwi do toalety. Dlaczego? Dlatego, że tam jakby używając takiego słowa chyba bardziej z gwary góralskiej, wypucyło panele i nie dało się po prostu zamknąć. Nie wiem, jak to, kurczę, powiedzieć, bo ja zawsze używałam, nie jestem góralem, ale używałam takiego słowa wypucyło, tak wybuliło, tak jakby do góry, nie? Te panele i nie dało się zamknąć drzwi. I jeszcze ta, wiecie, ta rzeka tej wody, która zaczęła <laughs> płynąć na ten pokój, no hit, naprawdę hit po prostu. No jakoś przespaliśmy tą noc, nie było nawet jakoś wybitnie zimno i tak dalej, ale no śmieszne to <laughs> było wszystko. I też na początku mieliśmy problem z zamknięciem drzwi, ale w ogóle jakby te rzeczy uważaliśmy, że nasze w tym mieszkaniu są w ogóle totalnie niebezpieczne. I w ogóle ja się też czułam tak, że tak naprawdę w każdej chwili ktoś mógł przyjść i pieprznąć nam w okno i albo dmuchnąć, nie? I taki domek jak z tej bajki o czerwonym krasnoludku. O nie, przepraszam, nie czerwonym krasnoludku, o tych trzech świnkach, nie? Że <laughs> przyjdzie wilk i dmuchnie, nie? I to ja miałam takie wrażenie, że my będziemy właśnie jedną z tych świnek i że nam przyjdzie taki wilk i zdmuchnie nam po prostu ten domek. Dobra, ale nie rozgadujmy się na temat tego domku, bo znowu podcast będzie trwał 150 milionów lat, a ja nie przejdę przez te wszystkie punkty. No i jakby to, co już wcześniej wspomniałam, że jak po prostu wysiedliśmy na tej La Gomerze, no to jakby dopadła nas taka trochę dzikość tej wyspy, w ogóle ta wyspa nas totalnie zachwyciła. I dla nas po prostu, no zrobiła na nas mega, mega, mega wrażenie. Nie jest ona jakaś wybitnie duża, jest nawet chyba jedna z mniejszych, chyba z tego co wiem. Najmniejsza jest El Hierro, ale chyba La Gomera jest właśnie chyba zaraz, zaraz przed tą <laughs> wyspą. I w każdym razie, co nam się tam okropnie podobało, no to były tam takie te lasy wawrzynolistne. I one są również na Teneryfie. Z tym, że żeby iść tam do tych lasów na Teneryfie, no to trzeba jakieś tam no, mieć specjalne wejściówki. No one są bezpłatne, no ale trzeba je sobie tam gdzieś wcześniej załatwiać, więc właśnie no wtedy, kiedy była możliwość pójścia, no to my byliśmy tam właśnie na Teneryfie i to był chyba drugi nasz dzień pobytu, a w sumie trzeciego pojechaliśmy już na La Gomerę, więc w zasadzie trzeciego widzieliśmy lasy wawrzynolistne właśnie na La Gomerze i te na La Gomerze robią naprawdę strasznie niesamowite wrażenie i tam nie trzeba żadnych wejściówek, ani nic, żadnych zgód i tak dalej. Po prostu wjeżdża się w te lasy i one się ciągną, one są ogromne. Przeszliśmy się przez jeden taki kawałek takiego lasu, przez inny gdzieś tam jechaliśmy. Ogólnie można zobaczyć właśnie filmiki jakieś czy zdjęcia na naszym profilu thelazyroad na Instagramie, ale naprawdę no po prostu no, niesamowite miejsce. I też jakby zdjęcia tam wychodziły takie bajkowe, bym powiedziała. No naprawdę no coś niesamowitego. Tak samo jakby z tego miejsca jest bardzo fajny i ciekawy list, Jezus Maria, co, jaki list? Vlog, bardzo ciekawy vlog, Uwałkowanie świata właśnie z La Gomery. No niesamowicie tam Kasia opowiada właśnie o no pięknie tego miejsca i o tym, że jest ono takie niesamowite i po prostu bajeczne. Także jeżeli będziecie na przykład na Teneryfie, no to polecamy po prostu się przepłynąć na tą piękną wyspę La Gomerę i nawet z nie jakiegoś tam wysokiego punktu na La Gomerze widać właśnie, no piękny jest widok na Teneryfę, w ogóle Teneryfa, nasza ukochana wyspa, no <laughs> wygląda tam przecudownie, naprawdę przecudownie i też jest bardzo dobry widok. W sumie nie wiem, czy akurat był super przejrzystość powietrza, jak byliśmy, czy po prostu tak zawsze jest, ale też bardzo ładny widok był na La Palmę i na El Hierro, więc no fajnie, jak tak jest się na wyspie pośrodku oceanu i widać po prostu inne wyspy, jest to mega fajne. Pamiętam, że właśnie jak byliśmy na Gran Canarii, no to było kilka takich miejsc, gdzie było widać Teneryfę, ale to z La Gomery przebiło wszystko naprawdę. Nawet ja sobie takie zdjęcie robiłam, gdzie dotykałam jakby czubka Teide. I mega, mega, mega fajnie, fajnie to wyszło. Jak już wspominałam, no to na przykład właśnie te lasy wawrzynolistne bez żadnego pozwolenia były i tak dalej. I na przykład jest na Teneryfie takie najstarsze chyba w ogóle na całym świecie, ale na pewno na Wyspach Kanaryjskich, chyba na całym świecie też, takie tak zwane smocze drzewo, Dragon Tree. I z tego co wiem, to na Teneryfie on kosztuje chyba 5 euro, żeby w ogóle zobaczyć to drzewo. No oczywiście januszowe nam się życie włączyło i nie skorzystaliśmy z tego na Teneryfie, za to znaleźliśmy to drzewo na La Gomerze i tam również było ogrodzone i tak dalej, nie można do niego podchodzić, pewnie z tego samego względu co na Teneryfie, no ale jest za darmo. Po prostu mieliśmy taki mały, nie no mały, <laughs> kurde, z naszym brakiem kondycji to nie taki mały trekking, po prostu najpierw z górki, a potem pod górkę, no i zobaczyliśmy po prostu to smocze drzewo i, że tak powiem, takich smoczych drzew jest sporo. To jest tam jakaś chyba taki rodzaj jakby draceny, czy coś takiego. Może chrzanię teraz, ale tak mi się wydaje, że taka jakby dracena. Jest ich sporo ogólnie tam na przykład na Teneryfie, ale to są jakby takie najstarsze i najpiękniejsze i w ogóle no robi wrażenie jakby, <laughs> tak, bo to jest takie trochę jak z bajki. <clears throat> Właśnie, kurczę, powiedziałabym, że La Gomera jest taka trochę właśnie jak z bajki. A kurczę, musiałam sobie znowu zrobić przerwę, bo w sumie byłam zaziębiona i niby jestem zdrowa, a jednak ten kaszel został, więc kto wie, co to za kaszel. I kolejna rzecz, która nam się mega podobała, to było to, że jakby na La Gomerze było naprawdę bardzo mało ludzi. I tak naprawdę chyba mam wrażenie, że to jest stolica, chyba w stolicy, w San Sebastian, to chyba jest stolica, tam płynie ogólnie prom z Los Cristianos, płynie właśnie do San Sebastian.
I kurczę, czekajcie, bo ja muszę sprawdzić, czy to jest San Sebastian stolicą La Gomery. Dobra, sprawdziłam. No i San Sebastian jest stolicą La Gomery. No to chyba tam tak naprawdę było najwięcej ludzi, a tak to w jakichś tam innych miejscach, w jakichś atrakcjach, powiedzmy, jakichś spocikach i tak dalej, to praktycznie w ogóle nie było ludzi. To było takie niesamowite. Spotkaliśmy chyba tylko jednych Polaków gdzieś na trasce, a tak to po prostu jakby, no tak jak mówię, bardzo mało ludzi i tak dalej. I można było po prostu poczuć ten super bliski kontakt z naturą, co naprawdę było mega fajne. No minusem było to, że jakby wiecie, La Gomera nie jest aż tak popularna jak Teneryfa. Znaczy jest popularna coraz bardziej, ale nie jest aż tak. I jakby w niektórych takich knajpkach, chyba w większości, w których byliśmy, no to ciężko było się dogadać po angielsku, więc jakiś taki trochę hiszpański, taki wiecie, kaleczony typu no papas arrugadas, pizza, yes, yes, no i takie pierdolety. No to jakoś dało się dogadać i coś tam zjedliśmy czy wypiliśmy, więc było to całkiem spoko. I z takich ciekawostek to opowiem Wam, że La Gomera to jest taka wyspa, w której Krzysztof Kolumb wraz ze swoją ekipą no spędził około, na której spędził około miesiąca czasu, no podczas swojej wyprawy, gdzie chciał no, dopłynąć do Indii i właśnie przez miesiąc czasu tam przebywał. I tam nawet jest właśnie dom Krzysztofa Kolumba. Niestety go nie zwiedziliśmy, bo trochę sobie źle zaplanowaliśmy tą wycieczkę, więc myślę, że jest duże pole do tego, żeby pojechać tam jeszcze raz i po prostu zwiedzić jeszcze inne rzeczy, których niestety przegapiliśmy. No bo gdy się zorientowaliśmy, że ej, przecież jest ten dom jeszcze, to okazało się, że on był tam do 14, a już było po 14, czy do 15 jakoś tak. No i lipa, nie? Czy tam 16, Jezu, chyba może to była 16. No i nie zwiedziliśmy niestety tego domu. Byliśmy w kościele, w którym Kolumb się modlił. I tam jakby, no w ogóle ten dom Krzysztofa Kolumba to jest taki, no nie pomyślelibyście, że to jakiś tam dom wielkiego odkrywcy i tak dalej, nie? Była tam jakaś taka wieża też i pamiętam, że wyszliśmy na tą wieżę, a tam tak strasznie waliło moczem, że to było takie śmieszne. Na filmiku tego nie widać. Gdzieś chyba wrzucałam też filmik właśnie z tego miejsca.
na naszego TikToka i chyba też na nasz Instagram właśnie thelazyroad. I właśnie my się tak trochę śmialiśmy, że kurczę, on tam właśnie podobno, są takie historie, miał jakąś laskę, więc śmialiśmy się, że może na Kanarach żyją potomkowie Krzysztofa Kolumba. Może mieszkańcy La Gomery, no to mają gdzieś w sobie jakąś krew Kolumba, no kto to wie, nic nie wiadomo, ale wiemy, że właśnie pod tą wieżą, o której wspominałam przed chwilą, no to ten Kolumb podobno umawiał się z tą laską na schadzki. Nie wiem, co tam robili, ale no tak podobno było. I co z ciekawostek kolejnych, to jest to, że właśnie na La Gomerze jest taki specjalny język gwizdany. I możecie sobie gdzieś tam właśnie na YouTubie wygooglować, jak to wygląda, że po prostu jakby gwiżdżą i no i tam się rozumieją, tak? I jest jakaś jedna knajpa, w której właśnie jest język gwizdany i to jest właśnie w tym San Sebastian de la Gomera. Kurczę, ale się jąkam. Tylko że my po prostu tam też nie byliśmy, ponieważ się okazało, że wtedy co my byliśmy, to była knajpa zamknięta. Podobno to jest coś mega fajnego i wartego zobaczenia. Wiem, że są na przykład z Teneryfy jakieś tam wycieczki jednodniowe organizowane i wtedy oni biorą właśnie ludzi między innymi tam do tej knajpy właśnie, gdzie jest ten język gwizdany. No ale to jest kolejna rzecz, którą po prostu nie zaliczyliśmy, ale wiemy, że jest i tam trzeba po prostu kiedyś wrócić. No i co jeszcze mogę wspomnieć o tej La Gomerze, bo też nie chcę właśnie za bardzo przedłużać tego tematu. No ogólnie jakby do momentu, w którym byliśmy właśnie na La Gomerze, no to jakby zakochaliśmy się mocno w Teneryfie i po prostu uwielbialiśmy Teneryfę. Natomiast aż teraz sobie popatrzę, bo robiliśmy właśnie ranking Wysp Kanaryjskich kiedyś tam i jak byliśmy tylko na tych jakby 4 Wyspach Kanaryjskich, no to wtedy oceniliśmy tak, że chyba była Teneryfa najpierw, potem chyba Fuerta, Lanzarote i Gran Canaria, coś takiego. I teraz właśnie sobie puściłam filmik, żeby zobaczyć, jak ocenialiśmy jakby po tym, jak zobaczyliśmy już 6 wysp. No i tak, na pierwszym miejscu mieliśmy La Palmę. No o tym jeszcze będę wspominać, ale La Palma mega, mega robi wrażenie. Druga była właśnie La Gomera, czyli mimo tego, że Teneryfa jest naszą ukochaną wyspą, chyba tak bardziej z sentymentu, ale znaczy nie, no ogólnie Teneryfa jest piękna, tak? Więc z sentymentu jest naszą ukochaną wyspą, ale daliśmy ją na drugim miejscu La Gomerę, ale to nie jest tak, że wiecie, na drugim miejscu nie ma już innej wyspy, bo na drugim miejscu jest Teneryfa. Oczywiście, rzecz jasna. Potem mamy na miejscu trzecim jest Fuerta, potem na miejscu czwartym Lanzarote i na miejscu piątym Gran Canaria. No ale jak już wiecie, Wybieramy się znowu na Gran Canarię. A raczej jak wysłuchacie ten odcinek, to już na tej Gran Canarii jesteśmy. Także pewnie będą jakieś kolejne odcinki, w którym będę opowiadać, może opowiem, co robiliśmy, jakiego dnia i tak dalej, jak spędzaliśmy czas. Chociaż jedziemy na taki typowy all inclusive, no ale mamy auto, więc będzie zwiedzane. Także zrobimy teraz zakończenie, jingle i te sprawy. Mam nadzieję, że jakoś nie zanudziłam Was tym tematem. Myślę, że kiedyś trzeba będzie jeszcze wrócić do tematu La Gomery, no ale myślę, że najpierw się trzeba udać po prostu na tą wyspę i wtedy może coś więcej z własnego doświadczenia, a może też jakby, no nie wiem, coś pomyślę. W każdym razie życzę Wam miłego dnia, jeżeli słuchacie tego skoro świt, wtedy jak wychodzi odcinek, a jeśli nie, no to życzę Wam po prostu miłego wieczoru, nocy, cokolwiek. Także trzymajcie się cieplutko i wysyłam Wam, znaczy na razie jestem jeszcze w Polsce, ale wiecie, jak słuchacie, to już jestem na Gran Canarii, więc wysyłam Wam dużo, dużo słoneczka. Buziaki, cześć!